Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi, jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, i nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie i wy im czyńcie. Jeśli miłujecie bowiem tylko tych, którzy was miłuje, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając, a wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane, miarę dobrą, ubitą, trzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie. Kiedy wspominamy w Kościele świętą Ritę, Kościół daje nam do rozważania to słowo właśnie o miłosierdziu względem nieprzyjaciół, o wybaczaniu, nie osądzaniu, ale także o tym, co pisze święty Paweł, zachęcając Filipian do ufności, mówi: Pan jest blisko, o nic się już nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem, a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Dobrze pewnie wiecie w tej parafii, gdzie, jak słyszałem, czcicie świętą Ritę, że jej życie łatwe nie było. I w małżeństwie miała trudno, i w zakonie, i zdrowotnie, i fizycznie. No jej życie było naznaczone naprawdę dużymi trudnościami i cierpieniem, no ale została świętą. Dlaczego?
No nie zostaje się świętym dlatego, że się ma trudno, pod górkę w życiu, tylko zostaje się świętym dlatego, wczoraj Jan Vianney mówi, bo się słucha Ducha Świętego, bo się żyje w pokoju Bożym. To, co cechowało świętą Ritę, to była niezwykła wiara i ufność Panu Bogu we wszystkim, co ją spotykało i przez to zachowywała pokój Boży. Bracia, dzisiaj z Ritą przygotowujemy się na zesłanie Ducha Świętego. To jest jeden z największych darów, owoców, jaki Duch Święty nam daje, jaki daje nam Pan Bóg, to jest pokój Boży. Zobaczcie, święty Paweł mówi tak: a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Zobaczcie, największą zmorą naszego życia, albo jedną z największych zmor, jeśli w ogóle nie największą, jest niepokój. Niepokój serca. On się wyraża na różny sposób. Podenerwowanie, zestresowanie, napięcie, zalęknienie, histeria, stres. To wszystko jest niepokój. Można żyć bez tego niepokoju? Większość ludzi uważa, że nie można. A Słowo Boże mówi coś innego. A Pan Jezus nam obiecuje coś innego. Jezus w wieczerniku zapowiedział uczniom tak: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie tak jak świat daje, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze i nie lęka. I za chwilę zaczął mówić o Duchu Świętym. Bo Jezus przychodzi i daje nam pokój serca właśnie w Duchu Świętym. On jest księciem pokoju, mówi o nim Biblia. Zobaczcie, co zrobił zmartwychwstały, jak przyszedł do apostołów pierwszy raz, właśnie tego wieczora do wieczora. Przyszedł, to pierwsze, co powiedział: pokój wam, pokój wam. A oni byli zalęknieni, sfrustrowani, zabili im mistrza, co teraz z nimi będzie, przejęci. Pokój wam. Po czym tchnął na nich Ducha Świętego. Kochani, to słowo dzisiaj nam mówi, że pokój jest wielkim darem, który daje Bóg.
W tradycji od starożytności, od świętego Augustyna i później nasz brat, wielki święty Tomasz z Akwinu mówił, że żeby mieć pokój w sercu, to trzeba przede wszystkim, trzeba się troszczyć o pewien ład, porządek. Czyli pokój serca jest związany z tym, że ja zachowuję porządek w trzech sferach. Że zachowuję ład, porządek i harmonię z Panem Bogiem, że troszczę się i zachowuję o ład i porządek w samym sobie i troszczę się o harmonię i ład z innymi ludźmi. Fundamentalne jest przede wszystkim to pierwsze, że ja żyję w harmonii z Panem Bogiem. To jest podstawowy warunek, żeby żyć w pokoju. Świat ci pokoju nie da. Drugi człowiek ci też pokoju nie da. Co ci może dać świat, jak przyjdzie nowotwór? I co mi pomoże drugi człowiek, jak przyjdzie nowotwór? Powiedzcie mi, kto mi uspokoi serce wtedy? I co mi dają? Filmy mi coś wtedy pomogą? Jak się dowiem od lekarza, że mam nowotwór, to co? Piwko mi pomoże wtedy? Nawet kochana żona, choćby mi nie wiem jak pocieszała, przecież nie uspokoi mojego serca. Tym, który wnosi pokój i uspokaja serce, jest Pan Bóg, jest Duch Święty. Tylko On może dotknąć naszego serca. Tylko właśnie trzeba przyjść do Jezusa z ufnością i z wiarą. Pan jest blisko. O nic się już nie martwcie, mówi święty Paweł. W każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie, błaganiu z dziękczynieniem, a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Drodzy bracia, to jest fundamentalne. Jeżeli ja nie mam bliskiej relacji z Panem Jezusem, z Bogiem Ojcem, nie wypełniam się nieustannie Duchem Świętym na modlitwie, jest, bracia, niemożliwe, żebyście mieli pokój w sercu. No nie uwierzę w to. No nie uwierzę, no bo skąd ten pokój ma być? Oczywiście każdy z was może powiedzieć w ten sposób, no ale modlę się, jestem na Eucharystii, regularnie się spowiadam, dużo się modlę, a często ten niepokój jest. To prawda, kochani, tak może być, bo jest ktoś, kto jest czystym niepokojem i który ciągle przychodzi, żeby nam ten pokój Boży zabrać. Zobaczcie, dzisiaj na Eucharystii, na każdej Eucharystii słyszycie pokój wam.
Jak idziesz do spowiedzi, po spowiedzi słyszysz: idź w pokoju. Jak przychodzisz na modlitwę do Pana Jezusa, On zawsze przychodzi do ciebie i mówi ci: pokój tobie, masz mój pokój, przyjmij Ducha Świętego. Zawsze Jezus to daje. No ale jest też ktoś, komu zależy na tym, żeby ci ten pokój wykraść, żeby cię oderwać od Boga i żebyś miał w sercu niepokój. Jeden z wielkich mistrzów życia duchowego, ojciec jezuita Jean-Pierre de Caussade, tak mówił. Pokój serca, trzeba go zachowywać z taką wielką pieczołowitością, by kiedy nadejdzie atak, móc natychmiast zmobilizować wszystkie siły, by przywrócić ten święty pokój. Uczynić to w sposób tak oczywisty. Szatan mobilizuje całą swoją przebiegłość, żeby wydrzeć nam ten pokój. Podsuwa nam tysiące zwodniczych pretekstów i myśli. Nawet często ze sfery religijnej. Wyrzutami sumienia przychodzi cię nękać, żeby zabrać pokój. Mistrzowie życia duchowego, kiedy chcą odróżnić natchnienia Boże od diabelskich, wskazują na tę ważną zasadę, że natchnienia Boże są zawsze łagodne i napełniające pokojem, równocześnie zwiększają nasze zaufanie i pokorę, podczas gdy te drugie są agresywne, niespokojne, rozkrzyczane i prowadzą do bezradności, zwątpienia, a nawet do zuchwalstwa i uporu. Trzeba więc nieustannie odrzucać wszystko, czego nie przepełnia pokój. Widzicie, co on pisze? On wprost mówi tak, że jeżeli przychodzą do mnie takie stany i myśli, które są agresywne, rozkrzyczane, które mnie pchają i podsycają moją pożądliwość, które niosą jakiś hałas, prowadzą do bezradności, zwątpienia, to jest działanie złego ducha. Oczywiście on się będzie posługiwał wydarzeniami, on się będzie posługiwał naszą emocjonalnością, ale to on się za tym kryje. Bracia, to jest jeden z takich tematów, który zauważyłem, że wierzący często lekceważą, mianowicie pilnowanie serca i umysłu w aspekcie myśli i wyobrażeń. Zobaczcie, jak diabeł przychodzi do nas. Czy złapał któregoś kiedyś z was za rękę? No myślę, że nie ma tu kogoś takiego, kto by doświadczył fizycznie jego działania. Jak on do nas przychodzi? Przez myśli.
Przez złe myśli, agresywne, niespokojne, rozkrzyczane. Tak przychodzi do nas. Nazywamy to pokusami. Przecież on przychodzi do nas przez myśli, przez pewien sposób myślenia. I wprowadza w nas nieład, wprowadza nas w niepokój. Zobaczcie, święty Paweł mówi tak: o nic się już nie martwcie. W każdej sprawie przedstawiajcie wasze prośby Bogu. No weź powiedz ludziom, nie martw się już o nic. Jak się można o nic nie martwić? Słyszę raz po raz. Jak to się mam nie martwić? To co, święty Paweł jest jakimś wariatem, świrem? A Jezus nam tego nie powiedział w kazaniu na górze? Nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, w co się przyodziać. Nie martwcie się, mówił Pan Jezus. I uwaga, dodaję takie jedno zdanie, które uwielbiam. Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do swojego życia? I co ci, bracie i siostro, da to, że się zamartwiasz? Co ci to da? Ojej, co to będzie? Ojej, czy ten wnuk se poradzi? Ojej, ojej. I co? Wydłużysz sobie życie przez to? Pomożesz przez takie myślenie komuś? Pomożesz? Zobaczcie, że w tym polskim słowie zamartwiać się to jest coś takiego, że są takie myśli, taki sposób myślenia, przyzwalania na taki sposób myślenia, który prowadzi mnie do martwoty, do śmierci. Zamartwiać się. Jezus mówi, kto z was martwiąc się może wydłużyć choćby o minutę swoje życie? Nikt. Ale zamartwiając się, skracamy swoje życie o tygodnie, miesiące, a może lata, bo się zamartwiamy, bo nie ufamy Panu, bo myślę ja tak jakby Jezusa i Boga nie było w moim życiu. A święty Paweł mówi, Chrystus zmartwychwstał, żyje, jest koło ciebie, jest blisko. Jemu przedstaw wszystkie swoje prośby, troski, niepokoje, oddaj Mu to wszystko. I przestań się zamartwiać. Jest taka zasada, mogę wam z życia zakonnego mniszego, którą wam Sprzedam. Po pierwsze, trzeba bardzo uważać. Tą praktykę nazywa się w tradycji czujnością i uważnością, że się pilnuje serca. Bracia i siostry, to nie jest tak, że myśli mogą we mnie płynąć i ja nie mam władzy nad myślami. Bracia i siostry, my mamy władzę nad naszymi myślami. Gdybyśmy nie mieli władzy, to nie byłoby grzechu w myślach. My możemy pilnować swoich myśli i nie dopuszczać tych myśli, tych, które są troskami złymi, agresywnymi, które zamartwiania się, które prowadzą nas do śmierci, które zabierają nam pokój. Możemy im stawiać tamę tym złym myślom. I możemy pilnować wyobraźnię. Wchodzimy w te myśli, za chwilę włącza się nam, bracia, zobaczcie, wyobraźnia i sobie wyobrażamy, Jezu, co to będzie, a jak ja tam pojadę, a jak zachoruję, pandemia i myślę, i myślę. W ogóle i straciłem 5 lat życia od samego myślenia. Oddawajcie wszystkie wasze troski, sprawy, oddawajcie Bogu w modlitwie i błaganiu. Wszystko oddawaj Jemu. Ksiądz Dolindo by doradził, bo raczej Pan Jezus księdzu Dolindo doradził. Wszystko mi oddawaj, zamknij oczy, uspokój się, oddaj mi to i powiedz tak, Jezu, Ty się tym zajmij, tak? Całkowicie zdać się na mnie, tak mu Pan Jezus powiedział. Nie oznacza walczyć, denerwować się i rozpaczać, a jednocześnie prosić mnie niecierpliwie, bym to ja po Twojej myśli przemienił wzburzenie w modlitwę. Całkowicie zdać się na mnie oznacza zamknąć ze spokojem oczy duszy, odsunąć niespokojne myśli i zamęt, oddać mi się tak, żebym to ja mógł działać i powtarzać, Ty się tym zajmij. Braci i siostry, jeżeli tak mówisz Jezusowi, to święty taki starzec Pajsjusz mówił tak, jeżeli ty mówisz Jezusowi tak, ja Tobie ufam. Ja Tobie, Panie Jezu, ufam, że Ty chcesz mojego dobra, Ty chcesz mojego szczęścia, Ty się tym zajmij. Jeżeli tak mówisz i naprawdę w sercu ufasz, a później mu nie przeszkadzasz jak dziecko mamie przy gotowaniu obiadu, to Pajsjusz mówi tak, to wtedy zobowiązuje Jezusa, żeby się tym zajął. I zachowuje spokój. No więc, bracia i siostry, jest taka zasada w ogóle, którą mnisi próbują się w życiu swoim nauczyć, którą dwie takie. Po pierwsze, nigdy nie mów do siebie o sobie. Nie mów nigdy do siebie o sobie.
Siedzę i tak ktoś... I siedzę, siądę w pokoju, jaki ja biedny jestem, jaki ja nieszczęśliwy. I zanurzam się w taką schizę. Nigdy nie mów do siebie o sobie. I druga zasada z tym związana, zamieniaj wewnętrzne monologi w modlitwę. Jeżeli doświadczasz lęku, jeżeli doświadczasz niepokoju, jeżeli doświadczasz nieładu, naprawdę masz, bo tak jest, emocje się w nas rodzą. Dobrze to jest, to przyjdź, usiądź, jeżeli masz czas, do Jezusa i mów to Jemu. Jezu, jaki jestem wkurzony, jaki jestem zdenerwowany. Jezu, na przykład się zdenerwowałaś na męża. Jezu, jestem tak zdenerwowana, że go zabiję. Powiedz to Panu Jezusowi, powiedz to. Jemu to powiedz. A tutaj sama w środku zabiję go, zabiję, a później idę do Pana Jezusa. Bądź błogosławiony, Panie Jezu, chwała Tobie. Schizofrenia. Przeżywasz to? To powiedz to wszystko Jezusowi. Przyjdź z tym do Niego. Powiedz Mu o tych napięciach, niepokojach, uczuciach, emocjach. Powiedz Mu to wszystko i proś Go, uspokój mnie, Panie, daj mi Twojego ducha. Uspokój mnie, proszę Cię, zajmij się tym. I siedzieć przy Nim, aż się będę uspokajał. Słuchajcie, gdyby te Słowo Boże, gdyby to nie było prawdą, to Jezus by nas kłamał, to nie warto byłoby Mu wierzyć. Jeżeli nam Słowo Boże mówi, że jeżeli Mu oddamy wszystko z ufnością, pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli, to to jest prawda, to jest obietnica. Mogę dodać jeszcze a propos myśli, taką jedną jeszcze. I nie próbuj wszystkiego kontrolować. O Jezu, jaki to jest problem. Wszystko pod kontrolą, wszystko, ja. Z perfekcjonizmem mnóstwo ludzi się zmaga. To jest niestety problem, który wyciągamy zazwyczaj pod wpływem wychowania. Wszystko pod kontrolą, ogarnąć, żeby mi się nic nie wymknęło spod ręki. Oczywiście nie o to chodzi, żeby być nieodpowiedzialnym i tak dalej. Tu chodzi o pewien sposób myślenia. A kto ma wszystko pod kontrolą? Tylko Bóg.
Człowiek, który próbuje wszystko kontrolować, nigdy nie będzie miał pokoju. Nigdy, ponieważ nie jest w stanie wszystkiego kontrolować. Bo tylko Bóg ma władzę i kontrolę nad wszystkim. Trzeba się wyrzekać takiego chorego sposobu myślenia i podejścia do życia, że ja nad wszystkim muszę mieć kontrolę. I bracia, na koniec to już chyba nie trzeba jakoś wiele mówić. Pokój jest związany też z tym, żeby żyć w porządku z innymi. Diabeł dąży do rozbicia, do nienawiści. Kiedy nam dzisiaj Pan Jezus mówi, miłujcie waszych nieprzyjaciół, wybaczajcie im, módlcie się za nich, to to nie jest, bracia, takie przykazanie Boga tylko, żeby być fajnym i dobrym, ale to jest też troska Boga o nas, o pokój w sercu. Ktoś, kto nosi w sobie urazy, kto nosi w swoim sercu nienawiść, nieprzebaczenie, złości, gniewy, to cierpi on przede wszystkim sam. Myślę, że tutaj w tym kościele nie ma nikogo, tak mam nadzieję, kto by próbował komuś wyrządzić krzywdę z powodu nienawiści. Ale wielu z nas może całe tygodnie i miesiące w głowie nosiło, w sercu nosiło nieprzebaczenie i rozmyślało, jak mi wyrządził krzywdę, jaki on niedobry, jakie to złe i tak całe tygodnie, miesiące. Jak można mieć, bracia, wtedy pokój? Jak? Jak można mieć wtedy pokój? Kiedy Jezus mówi o miłości nieprzyjaciół, to nie o to chodzi, że masz teraz się im rzucać na szyję, kocham cię, ale na pewno o wybaczeniu. Między nami zdarzają się różne niesnaski, kwasy. Ludzie nas ranią czasami nieświadomie. Duch Święty podprowadza mnie zawsze do tego, żebym przyszedł z tym do Pana Jezusa, żebym mu dawał też tych ludzi, którzy mi wyrządzają krzywdę. Opowiedział mu o tym, powiedział mu, jak bardzo mnie boli, żebym przy Jezusie popłakał, wypłakał się przy Nim, żebym się dotknął krzyża, prosił Jezusa, daj mi siłę wybaczyć i żebym później powiedział: Jezu, w Twoje imię, Twoją mocą wybaczam mu, że mi to powiedział, że mi to zrobił. Ja Ci go oddaję. Ja Ci go oddaję. Ja mu to wybaczam w Twoje imię. Ty się nim zajmij, błogosław mu i uzdrów moje serce.
I wtedy możesz powiedzieć: i uzdrów moje serce. I wtedy przychodzi namaszczenie oliwą Ducha Świętego. I przychodzi pokój. Bracia, Pan Jezus przychodzi do nas dzisiaj z pokojem. To wielki dar. Przyjmijmy go z wdzięcznością i pielęgnujmy w swoich sercach. Amen.